Bitcoin po wczorajszych spadkach o 5% podnosi się dzisiejszego dnia o kolejne 3, co zlikwidowało na całym rynku 64 miliony shortów. Tutaj macie najwięcej na Bitcoinie, potem Solana, która teraz jest taka popularna, oraz też na Ethereum. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku oprócz też Bitcoina poruszymy sobie kilka innych, również ważnych wykresów z punktu właśnie widzenia korelacji ich z rynkiem kryptowalut. Także dzisiaj tak naprawdę myślę, że ten odcinek będzie ciekawy, ciekawszy jeszcze niż zwykle. Porównamy sobie tutaj też jeszcze raz tą metodę Wyckoff'a, jej schemat akumulacji i powiemy sobie na pytanie, co dalej. Także zapowiada się ciekawie kilka jeszcze innych ważnych analiz właśnie związanych z tym, co aktualnie dzieje się na rynku, a co jakby koreluje z tym, co działo się już w uprzednich latach na rynkach SP500, na Nasdaqu. Dzięki też czemu możemy przewidzieć, jak w podobnych sytuacjach z przeszłości zachowywał się rynek, by postarać się przewidzieć przyszłość. Także dzisiaj będzie, myślę, ciekawie. Słuchajcie, jak ktoś z Was tego kanału jeszcze nie subskrybuje, no to polecam to zrobić teraz. Przycisk macie tam na dole, zróbcie to teraz, bo często w tych moich filmach odnoszę się do jakichś filmów poprzednich i dzięki temu też jakby zachowujemy sobie taką zdrową, fajną ciągłość oraz całość wypowiedzi i całość analizy, także myślę, że tutaj po prostu nie pożałujecie, jak ten kanał zasubskrybujecie, ale dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Zacznijmy sobie dzisiaj wyjątkowo tak naprawdę od rynku SP500, bo chciałbym wam powiedzieć o jednej korelacji, która właśnie jest tutaj z tym wykresem i o co mi chodzi. Słuchajcie, jak widzicie, od ponad już 2 tygodni mamy non-stop, non-stop wzrosty na SP500 o tak naprawdę teraz równo 10%. I ja tydzień temu robiłem porównanie ciekawe, właśnie według też analiz, które tam brały pod uwagę SP500 od jakby daty jego powstania, że gdy od naszego all-time high cyklu na SP500 do all-time low, jeżeli tutaj już odbijemy i zostanie nam mniej niż 5% do all-time high, co się właśnie wydarzyło, no to jakby rynek odnowił to all-time high od 37 do 227 dni. Taki był ten czas najdłuższy. Teraz od tej bliskości 5% już upłynęło nam tutaj, słuchajcie, 116 dni, czyli według też tej cykliczności, według tych badań jesteśmy już bliżej niż dalej, żeby te all-time high odnowić. No i tutaj widzimy, że bardzo prężnie idziemy tutaj w górę. Ale to, o czym chciałem wam powiedzieć, to jest, słuchajcie, patrzcie, bardzo ciekawa rzecz. Bo teraz właśnie tych świec zielonych pod rząd, gdzie raz za razem przebijamy kolejne dołki, idziemy do góry, do góry, do góry, mamy tu już sporo. I ten wykres pokazuje, jak SP500 zachowywało się właśnie w takich dużych wzrostach, gdzie mieliśmy właśnie codzienne takie wzrosty, wzrosty, wzrosty i ich pod koniec po 7 dniach, 8 dniach, 9 dniach, tak? Kolejno. No i tu jest właśnie to, czyli jakby są wzrosty, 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 tak, przez te 7, 8, 9 dni, tak właśnie jak teraz jest aktualnie. Potem zwykle odnotowywaliśmy mały spadek, ale to, co jest ciekawe, no i to jest to też, że te badania są robione od 1950 roku.
To jest też ciekawe, że jak tutaj już dużo osób myśli, że okej, po takim czymś musi przyjść w końcu sroga korekta i pewnie tam pójdziemy dużo znowu w dół, no to według badań tak się właśnie nie dzieje, tylko jest tutaj jakiś mały spadek, maksymalnie kilkuprocentowy, ale on jest w ogóle niewspółmierny z tymi wzrostami, jakby bardzo mała korekta, a potem już podczas kolejnych dni, tygodni i tak naprawdę miesięcy, bo to jest od jednego dnia do 2 miesięcy po tym takim dużym, jakby dużych wzrostach dzień po dniu, idziemy jednak z jakimiś małymi korektami, ale ciągle, ciągle pniemy się ku górze. Także jak widzicie, bardzo ciekawe. I tutaj też właśnie pisał Jeffrey, że SP500 jakby rozszerza te swoje jakby wygrane zamykanie się na zielono do 8 dni, o już, co osiągnęło już 6% ponad, teraz to jest jeszcze więcej. No jak ta passa wygrań codziennych się kończy, no to to jest coraz bardziej prawdopodobne, że w ciągu następnych 60 dni i tak te wzrosty będą się, słuchajcie, utrzymywać. Bardzo ciekawe, no i to jest też oczywiście pozytywne z punktu widzenia rynku Bitcoina i z punktu widzenia tego, o czym mówiłem wam przed chwilą, że jak już brakuje nam mniej niż 5% do jakby naszego poprzedniego ATH, no to zazwyczaj do tych 226 dni te ATH odnawiamy. Tu już zostało mniej niż połowa, no także z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że te SP500 pomimo tych wysokich wzrostów, według oczywiście badań, będzie w dalszym ciągu rosło. Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda. Otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty VIP znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja VIP również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka. Idąc dalej, słuchajcie, na Nasdaqu mamy bardzo tak naprawdę podobną sytuację, bo tutaj ten nasz lokalny ATH praktycznie już je przebiliśmy, a tak naprawdę do naszego ATH całego brakuje nam już też mniej niż 5%. Także rynki tutaj faktycznie idą w górę. A ty jak chciałbyś odebrać darmowe 3000 dolarów w pozycji, jakby nic nie tracisz, to jest kapitał giełdy, a nie twój, to zrób koniecznie dzisiaj konto na Bybit z reflinku poniżej i Bybit ci to właśnie umożliwi. Działa to tak, że robisz konto, robisz KYC, wpłacasz $100 swoich pieniędzy, żeby tam, wiecie, odsiać te multikonta i do 2 tygodni Bybit przelewa ci $30, które możesz wykorzystać na dźwignię nawet do razy 100, jakby jaką sobie zamarzysz, co daje w teorii jakby właśnie te 3000 dolarów w pozycji. To są pieniądze giełdy, to nie są tam żadne, wiecie, zniżki na prowizję, to jest tam airdrop, który dostajesz od giełdy w zamian właśnie za nowe konto i dzięki temu możesz sobie tym grać. Od Bybita również masz dużo więcej bonusów, tutaj też są moje bonusy, dostęp do moich wskaźników, jak zrobisz konto pode mną, comiesięczny airdrop, darmowy dostęp do sekcji VIP na naszym Discordzie, a ludzie tą sekcję tutaj VIP bardzo lubią, bo jak sobie wejdziesz, tam też masz link pod spodem, to tutaj ludzie właśnie się chwalą swoimi zagraniami.
No i widać, że po prostu im to się podoba. Do tego też comiesięczne turnieje i nagrody też u nas na Discordzie macie, żebyście po prostu mogli też nawet z nami tak rywalizować i te nagrody zdobywać, oraz darmowy dostęp do Akademii Kryptowalut. To jest 3 tygodnie intensywnego szkolenia, ponad 100 lekcji, quizów, codziennych live'ów tradingowych. To jest nasza strona akademia.koszarytradingu.com. To jest wszystko bezpłatne w zamian właśnie za zrobienie tego konta, co i tak ci się opłaca, bo Bybit ma najniższe prowizje na rynku, mniejsze niż Binance, mniejsze niż jakakolwiek inna giełda. Także jak jeszcze zwlekałeś z tym, żeby się przenieść może, nie wiem, z Binance'a czy czegoś, to teraz jest dobry moment, bo dzisiaj masz właśnie szansę na to, żeby te 3000 dolarów odebrać. Także kliknij w link pod tym filmem. Ale dobra, już skończmy z tym naganianiem i lećmy dalej. Słuchajcie, schemat Wyckoffa, tak? Pewnie wiele osób go zna. Jak ktoś go nie zna, to niestety zbyt długo by mi to zajęło, żeby tutaj wszystko objaśnić, bo tutaj są schematy akumulacji, schematy dystrybucja i widzicie, jakby jest w tym 5 faz. Każda faza cechuje się trochę innymi rzeczami. To by zajęło cały odcinek, żeby to na nowo tłumaczyć, ale chciałbym dzisiaj porozmawiać o tej fazie ostatniej, czyli C albo D. Zależy, jak to liczyć. No bo chyba teraz z dużą już dozą prawdopodobieństwa możemy sobie powiedzieć, że to jest jednak, jeżeli chodzi o schemat Wyckoff'a, schemat akumulacji. Czyli wiecie, jest duży spadek, akumulacja i potem wybijamy tam nowe szczyty, już tam potem pewnie po halvingu, tak? No bo schemat dystrybucji cechuje się tym, że od dołu do góry akumulacja i potem znowu jest spadek w dół. To jest raczej ten schemat akumulacji. Jeżeli tutaj właśnie spojrzeć na fazę D, no to co widzimy? LPS, czyli wsparcie ostatniego oporu, często poprzedza przełamanie poziomów oporu, co z kolei tworzy wyższe maksima. I teraz uwaga, wskazuje to na oznaki siły, czyli ten schemat SOS, ponieważ poprzednie opory stają się zupełnie nowymi poziomami wsparcia. No i właśnie dokładnie teraz to mamy to, co dzieje się na rynku. Także te poprzednie opory, czyli ten poziom tych 30 tysięcy dolarów, od którego się bardzo mocno przez tak naprawdę półtora roku albo odbijaliśmy, albo właśnie był on naszym dużym oporem. Teraz tak naprawdę przebiliśmy go i staje się on naszym głównym poziomem wsparcia. Także tu jest dużą dozą prawdopodobieństwa, można powiedzieć to, że faktycznie to jest ten schemat akumulacji, to jest to ta ostatnia faza, która, uwaga, powinna się kończyć mniej więcej właśnie gdzieś w marcu, w kwietniu przyszłego roku, tego 2024 roku. No a pewnie wszyscy wiecie, co wtedy się dzieje, tak? Jest ten halving, będą te ETF-y jeszcze wcześniej najprawdopodobniej, no i potem pójdziemy sobie też według tego do góry. Kolejną ciekawą rzeczą, o której tutaj wam właśnie chciałem powiedzieć, a to jest również od tego pana Jeffreya, To jest to, jak wyglądał najczęściej właśnie rynek i jego performance w listopadzie. I to również jest mierzone od 1950 do 2019, w tym roku jakby pre-election years, tak? Czyli ten rok przed wyborami prezydenckimi w Stanach. I no to jest bardzo ciekawe, no bo jak sobie spojrzycie, najczęściej właśnie ta końcówka danego roku przed wyborami zalicza bardzo fajne wzrosty. O co mi chodzi? Widzicie, jakby od połowy listopada zazwyczaj są bardzo duże, czy no bardzo, po prostu duże wzrosty. No i tak zwykło się być, w sensie tak zazwyczaj jest właśnie w tych latach przedelekcyjnych. Od 1950 do 2019 tak było. No i tu widzicie, że idzie wszystko fajnie do góry. Tak samo jak spojrzymy sobie tutaj, to też już parę razy pokazywałem, że zwykle w listopadzie i w grudniu, jak tutaj sobie porównamy, ta zielona linia to jest rok aktualny, 2023, a ta to są jakby lata uśrednione. No i widzimy, że w tym listopadzie i w grudniu bardzo często te wzrosty są nadmiar jakby duże. No i faktycznie teraz jak sobie spojrzymy, że okej, jeszcze kilka dni temu w tym listopadzie, nawet przed tym listopadem byliśmy tu, teraz już nadgoniliśmy, jesteśmy gdzieś tutaj powiedzmy, o te gdzieś 10% już nam wzrost nastąpił, także faktycznie już teraz te pierwsze wzrosty zostały osiągnięte. Także listopad i grudzień to również może być tutaj dobry moment na to SP500, tym bardziej, że pamiętajcie o tym, co wam mówiłem, do tych 227 dni zazwyczaj to był ten najdłuższy okres w historii, kiedy po osiągnięciu tych mniej niż 5% względem poprzedniego ATH odnawialiśmy to właśnie ATH. Teraz minęło już 116 dni, czyli jeszcze tam gdzieś nam pozostało do tych powiedzmy 3 miesięcy, żeby to ATH odnowić, który i tak właśnie wszystko bardzo fajnie łączy się w jedną całość. To też już wam parę razy pokazywałem. To jest jakby wykres i taki cykl mieszkaniowy, tak, że faktycznie tutaj był ten spadek też przez COVID-a, przez US Election Campaign, przez Brexit i tak dalej, był ten spadek. Potem teraz wszystko idzie do góry, no i ten taki spodziewany jakby takie nasze ATH na nieruchomościach będzie w 2025 łamane na 2026 rok. Taka po prostu nasza bańka według tego cyklu nieruchomości. A jako że wszystko jakby cyklami jest skorelowane między sobą, nie? No jak wiecie, Bitcoin jest w tym cyklu czteroletnim, nieruchomości zwało się mówić, przynajmniej właśnie w Stanach, są w tym cyklu 18-letnim, no to z dużą dozą też prawdopodobieństwa możemy sobie powiedzieć, że w kolejnych miesiącach indeks dolara będzie spadał. Taki ten nasz kolejny target, tym bardziej, że tutaj przebił bardzo poważne wsparcie. Nasz kolejny target to jest target 103 za indeks dolara, co też pomoże Bitcoinowi jakby się umocnić, bo pamiętajmy, że jak indeks dolara spada, no to to jest dobre dla Bitcoina, wtedy zazwyczaj Bitcoin rośnie. I patrzcie, jak to wszystko tutaj koreluje się między sobą. Równy rok był spadków praktycznie, aż do naszego all-time low.
Teraz jest równy rok tak naprawdę akumulacji, potem będzie równy rok do takiej reakumulacji, że jeszcze będziemy wyżej, wiecie, halving, kilka miesięcy po halvingu, zazwyczaj 3, 4, 5, 6, jak tutaj to też widzimy na wykresie, dopiero jest ten 50% breakout, czyli jakby 50% względem poprzedniego ATH i dopiero po tym rynek zaczyna już taką, powiedzmy, prawdziwą hossę, w sensie też zależy jak liczyć hossę, tak, bo można liczyć hossę, że to już w listopadzie tamtego roku na tym największym dołku ta hossa się zaczęła, tak, bo już od tego momentu były te wzrosty, ale pewnie wtedy jakbyś powiedział, że to już jest hossa, no to by cię każdy wyśmiał. Także wtedy dopiero po tym halvingu te 5-6 miesięcy, albo nawet mniej, 4, 5, 6, zaczniemy taką prawdziwą jakby hossę, tą powiedzmy hossę dla ulicy, gdzie wtedy zacznie się o tym mówić w mediach, w newsach, w radiu, gdzie każdy będzie się pakował. No a my już przez cały czas tak naprawdę sobie te torby zbieraliśmy. Także tak to wygląda i to jest wszystko skorelowane z tą właśnie czteroletnią cyklicznością, więc kolejny rok będziemy jeszcze wyżej, kolejny rok da nam praktycznie ATH, bo według tutaj też tej cykliczności nasze ATH powinno być w październiku mniej więcej oczywiście 2025 roku, czyli to nam da znowu tutaj te ATH, no i potem znowu kolejny rok to będzie rok spadków i tak dalej, aż ta cykliczność przestanie jakby w końcu się sprawdzać. Chociaż na razie od tych prawie 15 lat od powstania Bitcoina z bardzo dużym i fajnym prawdopodobieństwem ona działa. Dołącz do mojej darmowej grupy na Telegramie Rare Crypto Signals. Udostępniam tam za darmo moje analizy i zagrania, sygnały, wskaźniki, których używam na filmach, dzielę się z nimi za darmo. Powiem Ci, jak odebrać pierwszy trade na $1000 na dźwigni i odbierzesz też darmowy airdrop na $30. Link masz w opisie, zobacz sobie koniecznie i zobacz tam też przypiętą wiadomość przy okazji. Słuchajcie, to wszystko w tym odcinku. Jak tego konta nie macie jeszcze na giełdzie, a chcecie sobie mieć, no to polecam go założyć. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki wam bardzo i cześć.